Witam serdecznie w tym bardzo niskobudżetowym filmie krótkometrażowym pod tytułem Przeróbki elektryczne w małym pokoju, który miał zaledwie 9 metrów. W niniejszym filmie chciałem Wam pokazać, jak wyglądają w ogóle tego typu prace. Mam do wykonania kilka puszek elektrycznych, obwód oświetlenia, obwód klimatyzacji. Wszystko ma zostać zamknięte tylko i wyłącznie w tym pomieszczeniu. Kable mają zostać zawinięte w pęta, jakkolwiek zwał jak zwał. Będą wisiały u góry w pokoju podwieszone i podpięte do istniejącej instalacji. Także zapraszam do filmu Przeróbki elektryczne w pokoju. W tym filmie nie będzie w ogóle widać praktycznie mojej gęby, ze względu na to, że właściciel mieszkania znajdował się w pokoju obok. W związku z tym pozwoliłem sobie tutaj tylko pracować i nic nie nagrywać, nie gadać. To znaczy nagrywać, ale bez mojej gęby. Do dzisiejszego filmu ubrałem nawet moją wyjściową koszulkę niedzielną, no ale omówmy, co było zakresem moich prac. Zabezpieczenie całego pokoju, a także kurtyna przeciwkurzowa, która znajduje się za tymi drzwiami. Swoją drogą bardzo polecam tą z Blue Dolphina, a bardzo odradzam tą z Leroy Merlin. Także zabezpieczenie jakby podłogi i całości było po stronie klienta. Na mojej głowie spoczywało wykonanie puszek, co w tym momencie czynię. Zapomniałem mojej diamentowej koronki, więc chyba zapomniałem, ale z jakiegoś powodu robiłem tymi koronkami, nie pamiętam dokładnie dlaczego. To może kilka słów o miejscu. Jest to czteropiętrowy blok w całości wykonany z cegły. Tynk w tego typu mieszkaniach jest bardzo, bardzo kruchy, więc łatwo się sypie, ale tynku nawet w miarę nie brakowało. Zdecydowałem się tutaj użyć bruzdownicy, żeby zminimalizować ilość kurzu. I teraz zobaczcie, jak wygląda moja praca. Jak już mam wyznaczone wszystko, sprawdzam sobie specjalnym miernikiem, gdzie idą przewody, bruzduję tylko w tych odcinkach, gdzie trzeba. Potem całość będzie wykuwana i taka praca zajmuje dużo więcej czasu i trzeba być dużo bardziej uważnym, żeby nic po drodze nie zepsuć, ponieważ jest to cały czas przerywane właśnie sprawdzaniem, potwierdzaniem, żeby na pewno nic nie przeciąć. Potem te miejsca, co do których mam jakieś uwagi, niepewności, te miejsca potem są ręcznie odkuwane, dlatego zostawiam tutaj takie odstępy. Jak widzicie, pomimo tego, że używam bruzdownicy, mimo wszystko troszkę też się zawsze kurzy i przy tym odkuwaniu tutaj tego pyłu jest. Pod spód podkładam sobie zawsze, przynajmniej staram się w miejscach, gdzie jest to możliwe, podkładać taką tackę plastikową, żeby ten gruz sobie na nią leciał i potem z niej wsypuję gruz do worków na gruz. Po nawierceniu otworów korzystam z takich plastikowych kołków USMP. Jak widzicie, tutaj na przykład właśnie była puszka, widać przewód w ścianie. Ej, panie montażysta, proszę o zbliżenie. O, widzicie? Tu się schował jebaniec. No, więc to są miejsca, w których trzeba być mega ostrożnym. Prace były przeprowadzane dość szybko, więc puszki wklejałem na gipsie budowlanym, czego nienawidzę z całego serca.
Tego dnia zacząłem rano, ale mogłem pracować tylko do określonej godziny, potem miałem inne zobowiązania. Więc mimo że na gipsie budowlanym, to przewody będę wprowadzał do puszek dopiero następnego dnia. Teraz zostawiam sobie tylko kawałki, przewlekam sobie pod istniejącą instalacją. Całość zostanie schowana w tynku. Osadzam przewód. Jak widzicie, nie jest on pięknie równo osadzony i w tego typu przeróbkach nie będzie to możliwe, tak jak w przypadku obwodów w nowych mieszkaniach, z tego prostego względu, że tutaj no, w zależności jak wypada łączenie, gdzie jest cegła, jaki jest rodzaj cegły, czy jest naruszona powierzchnia, ten przewód muszę przeprowadzić i osadzić, przymocować, zamocować, whatever. Wiecie, co mi chodzi. Przewód w ścianie się musi trzymać, żeby potem przy tynkowaniu nie wyłaził. Jak powiedział mi znajomy elektryk, tylko piekarz zostawia po sobie mąkę w środku. W związku z tym zawsze staram się oczyścić bardzo dokładnie wszystkie puszki. 7 razy to odkurzam, żeby wszystko było czyste. Żeby nie było tam żadnych paprochów, żadnych plastików. Zaraz sobie wszystko zresztą dokładnie zobaczycie na tym filmie. Odkurzanie numer 1. Zaraz będę przykładał przewody, potem odkurzanie numer 2, odkurzanie numer 3, wyciąganie tych plastików. Całość sobie zarobię. Do zaślepiania puszek, jak widzicie w mojej ręce mruga taka pomarańczowa zaślepka. Używam specjalnych zaślepek z wąsami do tynkowania. Nie są one drogie, a jest to dużo bardziej profesjonalne rozwiązanie niż jakiekolwiek inne folie czy gazety. Pora osadzić przewód w środku, zdjąć izolację, dociąć na konkretną długość i zamknąć wszystko razem przed tynkowaniem. No i potem będę jeszcze odcinał oczywiście stare przewody, ale to zobaczycie za chwilę. Jeżeli prowadzę gdzieś więcej przewodów, zawsze staram się, żeby były wszystkie blisko siebie, możliwie dosłownie jak najbliżej. Na tym ujęciu tego nie widać, ale na następnym już na pewno będzie. A teraz pora na szybką kawkę, których właściciel dostarczał mi sporo i regularnie. W sensie kaw, nie przerw, bo trzeba zapierdalać. Ponieważ instalacja w tym mieszkaniu jest dość minimalistyczna, obwodów oświetlenia, no będzie tylko jeden obwód oświetlenia, w związku z tym puszczam tutaj przewód 5 razy 1,5, żeby można było zastosować łącznik potrójny i założyć sobie na przykład duży szynoprzewód albo jakąkolwiek inną lampę, którą będzie można zapalać z trzech klawiszy. No to teraz minuta ciszy i popatrzmy, jak się chłop męczy. Dobra, żartowałem z tą minutą. Teraz pora wybruzdować obwód klimatyzacji. Klient zażyczył sobie, żeby całość była zamknięta w puszce. Nie chciał, żeby mu zostawiać takiego kawałka przewodu. A teraz widzicie, jak walczę z moim odkurzaczem. Jest to Kärcher WD5 i wiem, że powinienem sobie do niego dokupić rurę przedłużającą, natomiast kosztuje ona 200 zł i mnie serce boli, jak o tym myślę, dlatego się na to nie zdecydowałem. Chociaż po przesuwaniu tego wszystkiego jestem już na tyle zmęczony, że chyba w końcu dokonam tego zakupu. Jak widzicie, pęczki przewodów są już tam podwieszone, obok po lewo sterczy puszka, a teraz pokażę Wam, jak już całość wygląda. Tam jest puszka od klimatyzacji, tu idzie obwód klimatyzacji, tam mamy podwieszone właśnie te przewody. A teraz zobaczmy gniazda. Po prawo pod oknem stara puszka do zaślepienia, na dole po dwóch stronach to jest ta puszka, tu będzie jedna strona łóżka, druga strona łóżka. Idziemy obwodem gniazd, przechodzimy Dalej, dalej, dalej na drugą stronę pokoju. I tu dochodzimy. Będą dwa gniazda, biurko i jeszcze jedno gniazdo. Tam mamy starą puszkę, która również idzie do zaślepienia. Tutaj stara puszka oświetlenia również do zaślepienia. I tutaj jest, zaraz będzie kapsel, tak jak ten. Tutaj była wykuta stara puszka. Tam dalej też były, tam gdzie się dało, to wszystko było wykute, gdzie było zasadne. Przewody miałem tylko zarzucić tynkiem, ale że mi się rozrobiło za dużo, to miejscami je nieco dokładniej zaszpachlowałem, żeby po prostu zużyć materiał. Syfu nie ma aż tak dużo, staram się sprzątać na bieżąco, ale właśnie, pokażę Wam, bo to jest rzecz, z której trzeba sobie zdawać sprawę. Po pierwsze, przy tego typu remontach zawsze będzie się kurzyć, więc warto to wszystko dobrze zabezpieczyć. Jeżeli Wam zależy na podłodze, też warto ją dobrze zabezpieczyć, żeby jej się nic nie stało. Ja rzucę rzecz może kontrowersyjną, ale jak widzicie, zawsze mam słuchawki w uszach, czasem zakładam też specjalne. Staram się jakoś dbać zarówno o uszy, jak i drogi oddechowe, więc zwłaszcza do zamiatania zakładam maseczkę albo jednorazówkę, albo coś lepszego, bo przy tym wszystkim jednak się kurzy. Dlaczego tego nie odkurzam? Dlatego, że takich wielkich kawałków i tak bym nie wciągnął odkurzaczem, to trzeba zmieść, a dopiero resztę można odkurzyć. I teraz, jak zawsze, na koniec pytanie. Ile to wszystko kosztowało? Jak myślicie? Podpowiem tak. Puszek, z tego co pamiętam, to było 7 albo 8, obwodów było przecież tylko 3, piętro było trzecie albo czwarte, chyba czwarte piętro. Musiałem oczywiście wszystko wnosić, znosić, no bo oczywiście windy nie było. Początkowo klient chciał w mieszkaniu całym wymienić naraz elektrykę, ale koniec końców uznał, że na początek będzie remont tylko i wyłącznie w tym pomieszczeniu, więc w grę wchodziła jeszcze tutaj ekstra jedna wizyta, podczas której robiłem wycenę, przygotowaliśmy projekt instalacji elektrycznej, także pracy było tutaj całkiem sporo, natomiast samo wniesienie, zniesienie sprzętu, wykonanie tego wszystkiego to było chyba 13,5 godziny, plus chyba około godziny na wnoszenie i wynoszenie, zamówienie i przywiezienie wszystkich materiałów, jeżeli są one po mojej stronie. Także czekam na wasze komentarze, a jako dodatek dla wytrwałych podrzucam zdjęcie rozdzielnicy, jeżeli można to tak nazwać. Pozdrawiam serdecznie z Krakowa, artystaelektryk.pl.